Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. A dzisiaj otwieramy sobie Dzieła Apostolskie i czytamy w drugim rozdziale, najpierw w wersetach trzydziestym siódmym i trzydziestym ósmym. A gdy to usłyszeli i byli poruszeni do głębi i rzekli do Piotra i pozostałych apostołów, co mamy czynić, mężowie bracia? A Piotr do nich, upamiętajcie się i niechaj się każdy z was da ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie dar Ducha Świętego. To jest początek Kościoła. Mówi się, że to jest pierwsze kazanie wygłoszone w Nowym Testamencie. Myślę, że to prawda. I dlatego tak wielką wagę powinniśmy przykładać właśnie do treści tego kazania. Wiemy, że kiedy Piotr to kazanie wygłasza, reakcje są różne. Część ludzi zaczyna się śmiać, część zaczyna kpić, niektórzy pewnie się wygłupiali, przedrzeźniali. Część ludzi patrzyła, sama nie wiedziała, co o tym wszystkim myśleć, ale ostatecznie około trzech tysięcy mężów zareagowało pozytywnie. Trudno powiedzieć, czy to mało, czy dużo, bo nie wiemy, jak duża grupa ludzi słuchała tego kazania Piotra. Ale przyznajmy, że trzy tysiące robi wrażenie. I teraz jest ważne, żebyśmy zobaczyli, jak Piotr to kazanie kończy i co się dzieje. I to były te dwa wersety, które przeczytaliśmy. trzydziesty siódmy werset powiada tak. Ci, którzy to usłyszeli, byli poruszeni do głębi. Co to znaczy, że byli poruszeni do głębi? Bo to jest niezwykle ważne, żebyśmy zrozumieli, co tu się w ogóle dzieje. Trudne jest to do przetłumaczenia, bo dosłownie musielibyśmy powiedzieć, że ich serce zostało przekłute. Ale to jest ważne, żebyśmy przyjrzeli się temu określeniu, ponieważ dla przeciętnego słuchacza dzisiaj oznacza to, że gdzieś ktoś był poruszony we wnętrzu. No ale to mogą być uczucia. Jak najbardziej takie duszewne poruszenie. Ale ktoś, kto przyjrzy się biblijnej grece, zobaczy, że w ogóle nie o to chodziło. To nie było jakieś powierzchowne poruszenie. To było dosłownie przekłucie, przebicie serca. I w tym momencie czytelnik Biblii zaczyna rozumieć szerzej tę, tą sytuację, ponieważ chociażby Ezechiel powiadał o twardych, kamiennych sercach, które zostaną wyrwane, a w to miejsce zostaną włożone serca mięsiste. To była zapowiedź czegoś, co właśnie się działo na oczach i w uszach, i w sercach ludzi, którzy byli obecni przy wygłaszaniu tego pierwszego chrześcijańskiego kazania.
Skoro to dotknęło tak głęboko serc, skoro przebiło te serca, no to musimy bezdyskusyjnie stwierdzić, że w ten sposób działa tylko Duch Święty. Wiemy, ponieważ znajdziemy te słowa w Ewangelii Jana, w zapowiedzi Jezusa, że kiedy Duch Święty przyjdzie, On przekona świat o grzechu. I to jest taki klasyczny przykład tego, co tam się działo. Duch Święty przekonał te trzy tysiące ludzi, trzy tysiące mężów, przekuwając ich serca, przebijając ich serca, i ci właśnie ludzie, tylko ci ludzie, nie wszyscy, ale tylko ci ludzie zapytali, co mamy czynić, mężowie bracia. I to jest niezwykle ważne, ponieważ są ludzie, którzy mówią, jak Bóg kogoś chce zbawić, to go zbawi i basta, i tyle. No i co? I co niby ma się stać? Właściwie to nic, nie, nic ma się nie stać. Człowiek wstał rano i, i doszedł do wniosku, że jest zbawiony. O to chodzi? Nie, to tak nie działa. I Biblia w żadnym miejscu takiego myślenia nie potwierdza. Tutaj Duch Święty zaczyna przemieniać ludzkie serca. I kiedy zaczyna przemieniać ludzkie serca, to coś dzieje się w tych ludziach, co trudno uchwycić do końca, ale coś, co możemy nazwać przemianą, metanoją, metanią w nowogreckim. I ci ludzie zaczynają pytać, co mamy czynić? Dlaczego zaczynają pytać? Bo zrozumieli, że są grzesznikami. Bo zrozumieli, że są w tragicznym stanie. Bo zrozumieli, że jeżeli nic się nie zmieni w ich życiu, to pójdą na śmierć, na zatracenie. I pytają, co mamy czynić? A Piotr odpowiada, i to jest kolejne zdumiewające zdanie, bo Piotr przecież to był zwykły rybak, on przecież nie skończył żadnej szkoły, chyba że uznamy, iż te trzy i pół roku spędzone z Jezusem, no to była akademia teologiczna, co wcale nie jest złym stwierdzeniem. No ale formalnie nie miał żadnego wykształcenia. I ten człowiek wypowiada zdanie, które każdego teologa stawia na baczność. W jednym zdaniu Piotr mówi dokładnie, co trzeba zrobić, aby stać się uczniem Jezusa. Pamiętajmy o tym, co do tej pory powiedzieliśmy. I do takich poruszonych ludzi, nie do wszystkich, ale do tych poruszonych ludzi Piotr powiada: upamiętajcie się. Po pierwsze, upamiętajcie się.
Tu jest to słowo metanoia, czy też metania z nowogreckiego, które mówi o przemianie, przemianie myślenia, zmianie swojego stanowiska. Piotr mówi, zmieńcie swoje myślenie, zmieńcie swoje stanowisko. Musi dojść do przemiany w waszym życiu. Nie możecie myśleć tak jak do tej pory. Żeby to, co was porusza, co was dotyka, co was przemienia, żeby to mogło mieć wpływ na wasze życie, zmień swoje myślenie, poddaj się temu, co Duch Święty zaczyna w tobie czynić. Po drugie, niech każdy z was da się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa. Niestety muszę powiedzieć, że bardzo wielu ludzi niezwykle płytko odczytuje to, co tu zostało zapisane. I mówią, o, tu trzeba się ochrzcić w wodzie i koniecznie w imię Jezusa Chrystusa. Tutaj jest napisane coś o wiele, wiele, wiele głębszego. I powiem wam tak, tylko ludzie, których Bóg chciał zbawić, zrozumieją, co tu jest napisane. Reszta po prostu pójdzie, przepraszam, jak barany na rzeź, nie zastanawiając się nad tym, co tu zostało napisane. A co zostało napisane? Przeczytajmy teraz jeszcze. Niechaj każdy z was da się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych. Moment, moment. W którym momencie przychodzi odpuszczenie naszych grzechów? Czy wtedy, kiedy wchodzimy do wody? Czy też wtedy, kiedy wierzymy? W którym momencie to następuje? Niestety bardzo wielu ludzi uważa, że kiedy wchodzą do wody, chrztu, to to oznacza odpuszczenie grzechów. No tak to się praktykuje na przykład, co prawda w stosunku do niemowląt, ale w kościele katolickim, także, chociaż nie do końca tak samo, w kościołach ewangelickich. Ale to jest nieprawda. Zanurzenie w wodzie nie odpuszcza nam grzechów. Ale przecież tak tu jest napisane, ktoś powie. To właśnie, ale co tu jest napisane? Tu jest napisane dokładnie tak, jak napisano. Niech każdy z was da się zanurzyć w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów. Greka biblijna pomaga nam zrozumieć ten tekst. Chrzest, czyli zanurzenie dokładnie, bo tak należy tłumaczyć greckie baptizo, mówi o zanurzeniu w imię Jezusa Chrystusa. Oczywiście, że chrzest wodny jest potwierdzeniem faktu, iż uwierzyliśmy. Zgoda. Ale zanurzenie w imię Jezusa Chrystusa to jest coś o wiele więcej. Tym bardziej, że jest to zanurzenie, które ma prowadzić do odpuszczenia grzechów. I Biblia powiada, właściwie Piotr powiada do tych ludzi, zanurzcie się, zmieńcie swoje myślenie, czyli przestańcie uprawiać zakon, I zanurzcie się w Jezusie Chrystusie, w Jego charakterze, w Jego naturze. A krew Jezusa Chrystusa, kiedy w Nim będziecie zanurzeni, oczyści was z wszelkich waszych grzechów. Dzisiaj, teraz, wczoraj i jutro, bo to działa już na wieki. Taki jest sens tego, co Piotr wypowiedział. I wreszcie otrzymacie dar Ducha Świętego. Kolejne nieszczęście dzisiejszego Kościoła. Dar Ducha Świętego otrzymujesz, jak uwierzyłeś. I gadaj z takim. Oczywiście to jest możliwe, żeby było jasne. To jest możliwe. Zanurzenie Duchu Świętym, chrzest Duchu Świętym, napełnienie Duchem Świętym, różnych używamy określeń, jest możliwe nawet bez chrztu. Korneliusz i jego przypadek o tym mówią wyraźnie. Ale my się trzymamy tego tekstu i w tym tekście jest pewien porządek zawarty. I ten porządek jest niezwykle ważny. Jeżeli zanurzysz się w Jezusie Chrystusie, pamiętajmy, że wszystko dzieje się z łaski, żebyśmy mieli tego świadomość. Jeżeli zanurzysz się w Jezusie Chrystusie, zostaniesz oczyszczony krwią Jezusa Chrystusa, otrzymasz nową naturę, staniesz się nowym człowiekiem, będziesz zrodzony na nowo, to otrzymasz Ducha Świętego, który nie tylko pozwoli ci cieszyć się pełnią świętego życia, ale dać też moc do tego, abyś tę świętość mógł utrzymywać na stałe w swoim życiu, ponieważ Bóg życzy sobie, żebyś był święty tak jak On jest święty, a daje ci taką możliwość właśnie poprzez wyposażenie w moc Ducha Świętego. Czy tak dzisiaj Kościół naucza i tak funkcjonuje? Nie. Nie jest to tylko moje zdanie. Właściwie moje zdanie się tutaj mniej liczy, ponieważ ja mam naprawdę już mało kontaktów ze zborami protestanckimi, ale często mam kontakty z pastorami różnymi i oni to powtarzają. No przede wszystkim pastorzy zielonoświątkowi to mówią. W naszym kościele coraz mniej ludzi jest zrodzonych na nowo. I nie mówię tego pod adresem tylko Kościoła Zielonoświątkowego. Oni po prostu o tym mówią. Inni w ogóle o tym nie mówią, bo nawet, niestety głównie to dotyczy kościołów, które przyjęły naukę reformowaną, tam się w ogóle nie mówi o Duchu Świętym i w ogóle się nie mówi o zrodzeniu na nowo, no bo to masz w pakiecie po prostu. To później nie dziwmy się, że ludzie żyją byle jak. Nie dziwmy się fali rozwodów w kościołach, nie dziwmy się pijaństwu, nie dziwmy się cudzołóstwu, nie dziwmy się alkoholizmowi, kłamstwom, plotkom i tak dalej, i tak I to wszystko w tych kościołach, w których ludzie mają nowe narodzenie w pakiecie i są zbawieni na wieki i basta, i kto im podskoczy. Niestety, moi drodzy, prawda jest taka, że dziewięćdziesiąt procent z was w ogóle nie jest na nowonarodzonych, a w związku z tym idziecie na śmierć. A wszystko przez to, że ktoś postanowił was oszukać. Oczywiście tym ktośem jest diabeł, ale użył do tego niestety pastorów, kaznodziejów, którym się nie chce albo którzy świadomie pomijają te tematy, aby w żadnym wypadku nie stracić wiernych. A prawda jest taka, że bez prawdziwej pokuty nie ma prawdziwego nowego narodzenia. Bo człowiek, który nie rozumie, że jest grzesznikiem, nie ma potrzeby, aby szukać czegoś w swoim życiu. Nie ma potrzeby, aby pójść za Słowem Bożym. Ale jeśli Bóg chce kogoś zbawić, to go zbawi nawet wbrew jego woli. No bardzo ciekawa teza, słyszałem ją wielokrotnie, ale wiecie co? Czytam Biblię i nie znajduję potwierdzenia tej tezy. Nie oznacza to, że aby człowiek był zbawiony, to musi coś człowiek sam z siebie też zrobić. Nie, ja w to nie wierzę. Zbawienie jest z łaski. Zbawienie jest z łaski, ale Biblia przekonuje mnie, że człowiek zbawiony z łaski żyje świętym życiem. I tyle. Jeżeli mówisz, że jesteś zbawiony z łaski, to czemu nie żyjesz świętym życiem? Wytłumacz mi to logicznie, spokojnie, no i sam siebie przekonasz, że coś jest nie tak. Kochani, niech was Bóg błogosławi, nie dajcie się wodzić za nos. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.